Cześć wszystkim! Dzisiaj zaczynam bez makijażu, ponieważ Ewa Red Lipstick Monster otagowała mnie do zrobienia challenge'u, które polega na zrobieniu całego makijażu za pomocą brokatu. I oczywiście nie mogłabym nie przyjąć tego wyzwania. Mam przygotowane brokaty, mam przygotowane pędzle, więc żeby nie przedłużać, przechodzimy do makijażu. No to jedziemy z tym koksem i moim najlepszym przyjacielem w tym makijażu będzie klej do brokatu żelowy firmy Kryolan i jego chyba zaaplikuję na całą twarz, ale zacznę od makijażu oka. I makijaż oka chyba zdecyduję się utrzymać w kolorystyce takiego pięknego, głębokiego niebieskiego i zieleni. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najpierw aplikuję sobie ten klej do brokatu na powiekę. Zacznę od jednej, później zrobię drugą, żeby on nie wysechł za bardzo. Aha, i jeszcze nie wspomniałam, że w większości będę używać dzisiaj brokatów firmy Glazel, ponieważ mam dużo odcieni, które mi się dzisiaj przydadzą w makijażu. Na ten klej przyklejam brokat. Żeby nie zrobić tyle bałaganu, brokat wysypuję sobie na talerz. Wtedy nic mi tutaj nie lata, ale zobaczymy, jak będzie pod koniec makijażu, bo coś mi się zdaje, że to się <laughs> zmieni. Teraz sięgam po kolejny brokat i to jest taka piękna limonkowa zieleń. Wracam do kleju, aplikuję go na resztkę powieki. Dobra, teraz zielony brokat. Aż do wewnętrznego kącika i staram się zatrzeć granicę między niebieskim a zielonym w miarę możliwości. Do tego zielonego wydaje mi się, że będą pasowały takie większe, powiedzmy to jest taki gruby brokat do paznokci. Spróbuję go nałożyć odrobinę na sam środek. Aplikuję jeszcze odrobinę kleju na ten brokat. Ten klej ma to do siebie i ogólnie kleje do brokatu mają taką zaletę, że nie łapią tego, co jest pod spodem, więc możecie dokładać więcej warstw. Jest bardzo fajne w przypadku makijaży. I na to nakładam te opalizujące drobinki. Przez to, że one są półprzeźroczyste, ale opalizują na zielono, nałożę je również na ten niebieski.
Powiedzmy, że makijaż oka na razie zostawię na tym etapie. Omiotę wszystko to, co się osypało. W sumie i tak tutaj będzie brokat, więc jeżeli jakieś drobinki tutaj są, to niech sobie będą. I teraz będę nakładać brokat na całą twarz. Z racji tego, że jestem blada, ciężko było mi znaleźć taki odcień brokatu w kolorze skóry i nałożę tutaj opalizujący złotawy brokat, który zobaczymy, jak będzie wyglądał. Nałożę najpierw ten żel na policzek. Ok, ten jest ok. O, jak cudownie mi już tutaj <laughs> wszędzie lata pełno brokatu. Dobra, zaczyna się robić błyszcząco. Myślałam, że rozsypywanie brokatów na talerzu sprawi, że będę tu miała porządek, ale tego wszystkiego tu tyle lata przez nakładanie tego na twarz, że nie chcę myśleć nawet o tym, jak to <laughs> będzie wyglądało jutro rano, bo nagrywam to właśnie wieczorem i nie wiem, co będzie rano, jak zaświeci mi przez okno słońce. Masakra. To jest totalna masakra. Zostało mi czoło. Lecimy czoło. Wypadałoby nałożyć też trochę na uszy. A, co tam? Jak już i tak będę się kąpać i wszystko będzie w brokacie, to uszy nie zmienią. Nie dadzą za dużej różnicy przy kąpaniu się. O tak. Wszystko mi się na pędzlu już posklejało. Okej, druga strona działa. To się nazywa highlight. Uszy. Przynajmniej troszeczkę, żeby coś tu połyskiwało. Jeszcze wypadałoby zrobić linię, ale mnie ściągnęło. Jeszcze wypadałoby zrobić linię włosów, bo jednak jest to niby podkład, więc kiedy podkład kończy się przy linii włosów, wygląda to bardzo źle, więc musimy to wszystko dokładnie wypełnić. Okej. Jak mi pięknie podkreśliło to moje doliny łez. Dlatego tu macie dobry dowód na to, dlaczego nie wolno nakładać rozświetlaczy na miejsca, które chcecie ukryć. Jeżeli macie jakieś załamania skórne i nałożycie na to rozświetlacz, to właśnie dzieje się to. Mogę się założyć, że przez całe życie używania brokatów nie zużyłam tyle, ile zużyję dzisiaj w tym makijażu. Powiedzmy, że podkład mam nałożony, więc teraz przejdę do zaznaczania policzków i zrobię konturowanie takim przepięknym brokatem opalizującym. Jest to taki upsi.
Tutaj tego brokatu jest tyle, że to, że mi się trochę wysypie, to nie robi mi żadnej różnicy. I to jest taki brokat, powiedzmy koralowy, opalizujący na złoto. Właśnie wysypałam go prawie całego, ale i tak go zużyję na twarzy. Tak więc wracam do kleju, do brokatu i nakładam go na kości policzkowe i troszeczkę powyżej. Ok. Nie jest źle, przez to, że opalizuję na złoto, w miarę się wtapia w tą moją złotą twarz. Tutaj mi trochę nisko zeszło. Spróbuję to uratować. Rozblendować. Chyba w życiu nie robiłam nic dziwniejszego niż to, co robię teraz. Naprawdę. Wracam do złotego brokatu i odrobinę nakładam tutaj, gdzie wyszłam za nisko. Ale to nic nie daje. Pod tym kątem w ogóle wszystko się zlewa w złoto. Gorzej pod tym. To jest taka skorupa. Czuję każdą cząstkę mojej twarzy. Każdą. Rozświetlacz, bo oczywiście rozświetlacza nigdy za dużo. I wezmę sobie taki brokat opalizujący na srebrno. On się tutaj powinien wybić troszeczkę na tle innych. Okej. Coś tu widać. Jeszcze też łuk Kupidyna. Kurczę, widać ten rozświetlacz. I środek nosa troszeczkę. Linię wodną oka pomaluję na czarno kredką, ponieważ nie wyobrażam sobie w tym miejscu brokatu raczej. A chcę, żeby to był w miarę... Zobaczcie to. Zrobiłam dziurę. <laughs> Zrobiłam dziurę i teraz co? Czyli ogólnie jest to makijaż z serii tych nie dotykaj, bo wszystko Ci odpadnie. Okej, zaklepane. Nie jest źle. Dobra, na tym etapie dokleję sobie sztuczne rzęsy od spodu i zaraz do Was wracam. Dobra, z rzęsami wszystko wygląda lepiej, więc teraz zrobię sobie jeszcze tutaj delikatne przejście koloru tych cieni w moją skórę, więc dołożę ciepłego odcienia, tego samego, który jest na policzkach, żeby tak jakby ładniej to wtopić, jeżeli to jakkolwiek jest możliwe.
Ciężko zrobić to przejście kolorów na tych brokatach. Artystycznie to jest na pewno. Ale wiecie, że już się przyzwyczaiłam do faktu, że ten brokat tutaj wszędzie lata. Oswoiłam się z tą myślą. Jeżeli chodzi o brwi, to mam tutaj taki brokat, powiedzmy taki ciemnobrązowy. Ciężko stwierdzić, jaki to jest dokładnie kolor, ale zobaczymy. Nałożymy go na brwi. Znaczy ja go nałożę, bo wątpię, że ktokolwiek będzie odwzorowywał ten makijaż. Nakładam dużą ilość tego kleju na brew. Jest to chyba największe makijażowe wyzwanie jak do tej pory, naprawdę. I najdziwniejsze przy okazji. W sumie fajnie, że teraz akurat wypalił ten tag na YouTubie, ponieważ mamy czas karnawału, a ten makijaż jest perfekcyjny na karnawał. Dobra, powieka dolna. Na powiece dolnej powielę to, co było na górze, więc wezmę sobie te dwa cienie, niebieski i zielony. Nie chcę już kombinować tutaj z kolejnym kolorem, bo to już i tak wygląda komicznie. A na usta jeszcze planuję w ogóle nałożyć róż, którego w życiu nie używałam, bo nie wiedziałam, do czego go użyć. I chyba go nałożę dzisiaj, chociaż nie jestem pewna, może jeszcze mi się odmieni. Nakładam ten klej przy samej linii rzęs dolnej. Mam nadzieję, że nie wejdę z tym brokatem do oka. I teraz zielony. <laughs> Tego jeszcze nie grali. Od razu, jak widać, to oko zmieniło kształt. Nie jest źle. Mogłoby być gorzej. Mycie pędzli po tym makijażu to też będzie wyzwanie. Ale z drugiej strony, wykonując taki makijaż, już potem mało co nas dziwi w świecie makijażu. Tak jakby próbując tego na sobie. Więc to jest kolejne makijażowe doświadczenie, które warto przeżyć. Dobrze, powiedzmy, że makijaż oka mam zrobiony, ale on się tak mieni różnie pod różnym kątem, że ja już nie wiem, czy to jest równo, czy to nie jest równo. Więc zostawię to tak, jak jest. I teraz zostały mi usta i nie wiem, czy tu nałożyć coś fuksjowego, fioletowego. Wszystko będzie wyglądało jak u ruskiej lalki. Może coś takiego grzeczniejszego.
Nic mi to nie pasuje. Chyba faktycznie spróbuję nałożyć ten róż, a w razie czego go spróbuję przyciemnić, żeby był bardziej życiowy. I wracam do kleju, który jest moim przyjacielem w tym makijażu. Bez niego to wszystko by nie powstało. I nakładam go na usta. On się ładnie mieni na niebiesko. Nie wiem, czy to w kamerze będzie widać. Mogę się założyć, że trochę tego brokatu też zjem przez to malowanie ust brokatem. Tak więc wielkie dzięki, Ewa, za nominację, było mega zabawnie, a moja nominacja trafia do osoby, która najbardziej kojarzy mi się z brokatem, czyli do Katosu, największej sroki YouTube'owej, jaką znam. Więc Kasia, jeżeli masz czas i ochotę, to chętnie zobaczę Twoje odwzorowanie tego challenge'u. Dobra, idę to myć. Życzcie mi powodzenia.